Na scenie witam Michała Korbę, Majka Korbę. Gromkie brawa dla niego, user.com. Michał się mnie pytał, jak go będę przedstawiał, a ja go nie będę przedstawiał, tylko po prostu oddaję ci scenę. Gromkie brawa dla ciebie.
Dzięki. W powieści Wahadło Foucaulta autorstwa Umberto Eco jest taki cytat, na który przylgnął do mnie jakiś czas temu. Na każdy złożony problem istnieje odpowiedź, która jest jasna, prosta i błędna. A to wszystko w kontekście, po który przyjeżdżamy na betę. Bo po co przyjeżdżamy na betę? Na betę przyjeżdżamy, aby zdobywać wiedzę. To z tej sceny możemy dowiedzieć się, jakie są najnowsze techniki, growth hacki, badania, statystyki, analizy, raporty. To z tej sceny przekazywana jest wiedza. I ja przygotowałem bardzo duży zestaw dotyczący najnowszych trendów w marketing automation, narzędzi, z których powinniście skorzystać, aby wasz marketing internetowy byłby lepszy. Przygotowałem to wszystko dla was i chciałbym się z tym z wami podzielić, ale nie teraz. W kuluarach, na afterze. Z przyjemnością wtedy z wami o tym porozmawiam. Natomiast dzisiaj chciałbym wam powiedzieć coś zupełnie innego. Chciałbym pokazać wam, w jaki sposób możecie tu stanąć kiedyś, przekazując pewnego rodzaju narzędzia, dzieląc się różnego rodzaju technikami, sposobami. Innymi słowy, chciałbym wam powiedzieć, jak zostać ekspertem. I przygotowałem kilka konkretnych porad, które powinny was do tego zbliżyć. Bo tak naprawdę skąd wiemy, że nasz poziom eksperckości, nasz poziom wiedzy jest na tyle wysoki, że możemy wejść na tą scenę i się tym dzielić. Z pomocą przychodzi tak zwany efekt Dunninga-Krugera, taki wykres, który na osi rzędnych pokazuje naszą pewność siebie w danym obszarze, natomiast na osi odciętych faktyczny stan kompetencji. I jak widzicie, dosyć szybko w momencie, kiedy wchodzimy w jakiś obszar, ten wykres rośnie, my czujemy się, że wiemy o tym wszystko i w ten sposób osiągamy tak zwany szczyt głupoty.
Bo jak pracujemy z danym tematem i zdobywamy troszeczkę więcej wiedzy, to wpadamy w tak zwaną dolinę rozpaczy. Natomiast jest światełko w tunelu. Można wspiąć się po stoku oświecenia, aż osiągnie się płaskowyż zrównoważonej pewności siebie. Bardzo fajne sformułowanie. Płaskowyż zrównoważonej pewności siebie. I pomimo, że może się wam wydawać, że u was ten wykres wygląda troszeczkę inaczej, ja też się tak czuję, ale to jest syndrom oszusta. Kilka osób pewnie z tej sceny parę razy o tym mówiło, także ja dzisiaj nie będę, tylko postaram się wam przygotować konkretne takie porady, które spowodują, że powinniście do tego płaskowyżu zrównoważonej pewności siebie dotrzeć. Zacznijmy od pewnego case study, czyli przykładu w moim odczuciu najfajniejszego eksperta XX wieku, twórcy bomby atomowej. Ten jeden z najwybitniejszych fizyków, stawiany obok takich nazwisk jak Einstein, Newton, Bohr, Schrödinger. Schrödinger to ten od tych kotów, który zakłada, że każda prezentacja na Internet Beta może być zarówno dobra, jak i zła. A chodzi o Richarda Feynmana. Richard Feynman jest laureatem Nagrody Nobla za stworzenie relatywistycznej elektrodynamiki kwantowej. I jak się domyślacie, ja nie posiadam żadnego poziomu eksperckości z relatywistycznej dynamiki kwantowej. Natomiast aby udowodnić wam, że ten pan jest faktycznie ekspertem, umie wytłumaczyć to, tak skomplikowane sformułowanie, tak prostym rysunkiem. Jeżeli mi nie wierzycie, że to jest to samo, wpiszcie sobie na YouTubie Feynman's Diagram, to naprawdę jest to samo. Tłumaczenie skomplikowanych konceptów w prosty sposób to jeden z wyznaczników tego, czy jesteśmy ekspertami, czy też nie. Feynman znał się mocno na fizyce, ale był też świetnym specjalistą w graniu na bongosach. Był na tyle dobry w tym graniu na bongosach, że jego muzyka była podkładem pod różnego rodzaju opery wystawiane na deskach Paryża, Nowego Jorku. Feynman też kochał kobiety.
Trzy żony. Kochał kobiety rysować, a najbardziej kochał rysować akty. I po co ja wam o tym mówię? Możliwe, że po to, żeby Wojtek zrobił mi zdjęcie z piękną kobietą na fajnej scenie. Natomiast tak naprawdę chciałbym was przekonać do tego, żebyście próbowali różne rzeczy. Bo jeżeli eksperymentujecie z różnymi obszarami, tak naprawdę zupełnie niepowiązanymi z korem waszej działalności, jak właśnie granie na bongosach, jak lekcje rysunku, to wtedy możecie wspiąć się po tym stoku oświecenia. Feynman chciał rozwijać się we wszystkich obszarach, w których się specjalizował, także chodził również na lekcje rysunku, bo na lekcjach fizyki z uwagi na swoje wykształcenie uczęszczał dosyć często. I zauważył, że eksperci, którzy przekazują wiedzę czy z rysunku, czy z fizyki, w teorii przekazują wiedzę, czyli robią to samo, natomiast stoją przed zupełnie różnymi wyzwaniami. Nauczyciel matematyki czy innego przedmiotu ścisłego jak fizyka dokładnie wie, w którym momencie jego uczeń popełnił błąd. Jest w stanie zweryfikować, czy dane zadanie zostało wykonane źle, czy dobrze. Natomiast nauczyciel plastyki czy rysunku no, nie jest w stanie powiedzieć, czy to ta kreska była już błędna, czy to tamta była błędna. Nawet końcowy efekt pracy, końcowe dzieło sztuki też podlega nie zero-jedynkowej decyzji. Musi to być taki przekaz bardziej metafizyczny, nastawienie. I łączenie tych dwóch koncepcji to tak naprawdę bycie generalistą i specjalistą jednocześnie. Ja uważam, że jeżeli chcecie zostać ekspertem, to musicie stać się jednocześnie generalistą i specjalistą, a nie jest to łatwe, bo ten pan, mimo że jest wirtuozem od prezentacji scenicznych, to dzisiaj rano udowodnił, że ekonomia behawioralna i inne obszary dużo szersze też coś tam o tym czytał. Ten pan, który wie wszystko o e-mail marketingu, zaraz na tą scenę wejdzie i udowodni wam, że ma też dosyć dużą wiedzę na inne obszary.
Ten pan, który dzielił się z wami wiedzą parę minut temu, mimo że może kojarzyć się tylko z content marketingiem, to zauważyliście przed chwilą, jak bardzo taki niby prosty aspekt jest skomplikowany. Także jeżeli chcecie się wesprzeć na tym stoku oświecenia, to czerpcie wiedzę od ekspertów z różnych dziedzin i zaakceptujcie to, że będą oni przekazywać tą wiedzę w zupełnie inny sposób. No dobra, ale skąd brać wiedzę? Może was zaskoczę, ale z internetu. I <laughs> czerpanie wiedzy z internetu jest trochę jak picie wody z hydrantu. Tych informacji jest bardzo dużo, a absorpcja tej wiedzy jest dosyć skomplikowana, a dodatkowo ta woda nie jest krystalicznie czysta. To znaczy, nie wiem, czy wiecie, ale nie wszystkie treści, na które traficie w internecie, są prawdą. Także musicie nałożyć sobie filtr i filtrować źródła wiedzy, z których bierzecie informacje. Natomiast na samym czerpaniu tych informacji temat się nie kończy, bo jak wiele książek byście nie przeczytali, jak wiele kursów online byście nie skończyli, czy jak wiele artykułów eksperckich byście nie przeczytali, to nie ma to żadnego znaczenia, jeżeli nie wykorzystacie tej wiedzy w praktyce. Także oprócz tego, żeby filtrować te źródła i te źródła dobierać bardzo rozsądnie, ja, jeżeli miałbym wam polecić jakieś jedno źródło praktycznej wiedzy o technologii i świecie biznesu, czyli Internet Beta, to jest to newsletter Bartka Pucka. Uważam, że warto zainwestować, nie wiem, 39 czy 40 złotych miesięcznie, bo tam naprawdę jest niesamowite, niesamowite źródło wiedzy. Natomiast, aby zostać ekspertem, to musicie odpowiedzieć sobie, czy wybrać obszar swojej eksperckości. Czyli musicie zdefiniować, w czym chcecie być ekspertami. Niby proste i oczywiste, ale nie tak łatwe. Z pomocą przychodzi nam Jim Collins, który w książce Good to Great pokazuje tak zwany koncept jeża. Jeżeli chcecie wybrać ten element, w którym będziecie ekspertem, to koncept jest bardzo prosty. Wystarczy, że czymś się bardzo jaracie, możecie na tym zarabiać pieniądze i możecie w tym obszarze być po prostu prawdziwym kotem, być najlepszy na świecie i macie swój sweet spot. To jest to miejsce, jak się połączy, na którym powinniście się skupić. Także nie musicie zapychać sobie głowy niepotrzebnymi informacjami, tylko wybierzcie sobie ten punkt, że o tutaj, tu jest, nie wiem, tutaj pewnie nie ma, ale jest taki pan, który jak ja tu przyjeżdżam od 8 lat, to on cały czas sprzedaje domenę i jest naprawdę, to nie musi być jakiś nie wiadomo jaki obszar, ale na połączeniu tych trzech punktów. Także możecie skorzystać z tej koncepcji, możecie też odnieść się do myśliciela XXI wieku, który na mnie miał no bardzo, ale to bardzo duży wpływ i odpowiedzieć sobie na jedno bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. Natomiast w tym całym sformułowaniu najistotniejsza jest jego końcówka, bo później musicie zacząć to robić. I żeby być ekspertem w danej dziedzinie, po prostu trzeba być praktykiem w danej dziedzinie. To jest simple as that. Po prostu musicie zacząć to robić. Pomocne w tym może być znalezienie odpowiedniego miejsca, w którym ten wasz poziom, ten obszar eksperckości możecie rozwijać. Także jeżeli chcecie nauczyć się prezentacji, to wyślijcie CV do Prezartu. Jeżeli chcecie być ekspertem od e-mail marketingu, porozmawiajcie z kimś z Freshmaila i aplikujcie tam. Jeżeli chcecie nauczyć się content marketingu, to wyślijcie CV do Content House'u. Jeżeli natomiast chcielibyście posiąść wiedzę z marketing automation i stać się ekspertem z automatyzacji marketingu, to tak się jakoś dziwnie składa, że właśnie rekrutujemy nowych wdrożeniowców, także możecie wbić się w mój kalendarz i no, już delegację rozliczę. Także wracając do pana Feynmana. Pan Feynman miał duże zasługi w dziedzinie porządkowania wiedzy, nauki, bo decydował o tym, co dzieci w szkole będą się uczyć, jakie podręczniki zostaną wybrane. Nie wiem, czy wiecie, jest taka nauka o nauce, ona się nazywa naukoznawstwo, nie naukologia. I w tym naukoznawstwie jest taka dziedzina jak filozofia nauki. Jednym z kierunków filozoficznych naukowych jest pozytywizm logiczny. Pozytywizm logiczny, zwany inaczej logicznym empiryzmem, to takie, na nasz język to przekładając, to takie data-driven, czyli podejmowanie decyzji na podstawie danych. Jeżeli chcecie wspiąć się po tym stoku oświecenia, to musicie zbierać dane, przeprowadzać eksperymenty, doświadczać.
Zbierać te wszystkie cyferki, które dzisiaj w kontekście SMS-ów pokazywał Andrzej, w kontekście innych rzeczy pokazywał Bartek Majewski. Po prostu zbierajcie te dane. Pozytywizm logiczny zakładał, że jeśli jakaś teoria ma mieć sens faktyczny, to musi być to weryfikowalne, czyli musimy poświadczyć danym eksperymentem daną teorię. W opozycji do tego powstał popperyzm. Popperyzm to taki krytyczny racjonalizm. Krytyczny racjonalizm, który zakładał, że żadne doświadczenie nie może wykazać prawdziwości teorii, za to istnieją doświadczenia, które mogą wykazać jej fałszywość. Czyli jak budujecie swój startup i budujecie jakieś MVP tego startupu, to jeżeli wszyscy wam mówią, że to jest fajne, to wcale nie znaczy, że jest zajefajne. Natomiast jak wszyscy wam mówią, że to jest bez sensu, to wiecie co? Może to jest bez sensu. Także falsyfikowalność, bo popperyzm zakładał takie jakby potwierdzenie poprzez negację. Popperyzm zakładał również, że mogą istnieć wypowiedzi, które mają sens, ale one nie podlegają analizie doświadczalnej. Czyli popperyzm dopuszczał istnienie takich frameworków, modeli, takich jak model to takie coś jak AIDA, model to jak ten taki framework, sposób, że to tak działa. Jeżeli chcecie poznać fantastyczny model gorączki złota, to polecam prezentację Romka Łozińskiego z tej sceny 7 lat temu, jak nie karmić ptaków. On tam porównuje głupców i tych, którzy podążają za trendami. Warto zobaczyć. Także jeżeli chcecie wkroczyć na kolejny stopień, twórzcie modele. Jeżeli przeprowadziliście wystarczającą ilość eksperymentów i macie te dane, spróbujcie wyciągnąć z nich pewne wnioski i dzięki temu będziecie mogli rozpisać zasady. Ale Richard Feynman był strasznym krytykiem popperyzmu. Uważał, że popperyzm jest bez sensu, bo według niego nauka, wiedza nie może być zamknięta w takie sztywne ramki. Także jak mawiają coachowie, był pierwszym propagatorem myślenia pozapudełkowego.
Natomiast w moim odczuciu najistotniejszym elementem, który musicie spełnić, aby tym ekspertem się tytułować, jest popełnianie błędów. Popełnianie błędów jak najczęściej. Jak Romek Łoziński pokazuje w swojej innej genialnej prezentacji z TEDxa Toruń, fail harder. Popełniajcie błędy częściej, popełniajcie błędy większego znaczenia, popełniajcie tych błędów dużo. Bo prawdziwy sukces, jak mawiał Winston Churchill, to przechodzenie od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. I jeżeli chcecie nauczyć się, jak popełniać błędy, to powinniście przeczytać książkę How to Think Like a Rocket Scientist, bo oni w ogóle, jak wysyłasz kogoś w kosmos, to nie możesz popełnić błędu, bo zginą ludzie. I oni z popełniania błędów stworzyli całą metodologię, która polega na tym, żeby weryfikować wszystko, popełniać błędów jak najwięcej. Po to wsadzają ich w te różnego rodzaju takie, co się kręcą, widzieliście. Bo amatorzy praktykują do momentu, kiedy jest ok. Natomiast eksperci praktykują do momentu, kiedy nic nie może pójść źle. Także kolejny krok. Po prostu popełniaj wystarczającą ilość błędów. Przeprowadzaj te eksperymenty, bo jeżeli przeprowadzisz odpowiednią ilość eksperymentów, to będziesz miał dane, które ustrukturalizowane w pewien sposób staną się wiedzą. I jeżeli połączysz te kropki, to mogą stać się mądrością, którą możesz się dzielić. Wystarczy, że popróbujesz różnych rzeczy, znajdziesz właściwe miejsce, które pozwoli ci zbierać te doświadczenia i pozwoli ci zbierać te dane. Będziesz w tym miejscu mógł się uczyć od pierwszej klasy ekspertów i filtrować oczywiście cały czas te źródła wiedzy oraz tworzyć na podstawie tych danych modele, a po drodze popełnisz wystarczającą ilość błędów, to może pewnego dnia, jak pan Feynman, będziesz w stanie pokazać bardzo skomplikowany koncept w bardzo prosty sposób. Dziękuję.